Długo zastanawiałem się nad tym, jak rozpocząć to wideo i tak sobie pomyślałem, że rozpocznę je od prośby do Was. Napiszcie w komentarzach, kto z Was jest bądź był w harcerstwie, kto z Was jeździł bądź nadal jeździ na obozy harcerskie. Ja byłem w harcerstwie dość długo i wspominam ten czas bardzo miło. W tej chwili w harcerstwie jest mój syn. Od kilku lat jeździ na obozy harcerskie i mi jako ojcu co roku przypada w udziale pomoc w pakowaniu właśnie przed wyjazdem na obóz. Zwłaszcza ważny był ten pierwszy raz kilka lat temu. Dlatego postanowiliśmy zrobić dla Was film o tym, jak przygotować się na obóz harcerski i przede wszystkim co ze sobą zabrać, co może się na takim obozie przydać. To wideo jest adresowane zarówno do harcerzy, jak i do rodziców, którzy będą swoje pociechy wysyłali na obóz harcerski. Wybrałem dla Was kilka produktów, które moim zdaniem właśnie na takim obozie bardzo się przydadzą, a zaczniemy od tego, w co się spakować, czyli od plecaka. Plecak, który będziecie pakować na obóz, musi być przede wszystkim pojemny. Musi się w nim zmieścić sporo odzieży, ale także akcesoria, które będą przydatne podczas całego obozu harcerskiego. Powinien mieć też kilka dodatkowych kieszeni, gdzie można spakować różne rzeczy, które są drobne i które nie będziemy przenosić w komorze głównej. Dlatego ja wybrałem dla Was taki plecak, który ma pojemność aż sześćdziesięciu pięciu litrów. Jest to plecak Kampfrucksack drugiej generacji od firmy Mil-Tec. Ten plecak posiada wszystkie cechy, o których wcześniej wspomniałem. Kampfrucksack wyposażony jest w komorę główną, tak jak powiedziałem na początku, o pojemności sześćdziesięciu pięciu litrów. Mamy tu trzy dodatkowe kieszenie, dwie boczne, a także główną. Jak widzicie, na plecaku znajdują się również taśmy P A S dla tych, którzy się tym interesują. To tylko powiem, że do tych taśm można dotroczyć dodatkowe akcesoria, które wyposażone są w tak zwany system mole. Klapa główna zapinana jest na klamry, są tutaj taśmy, które dodatkowo ściągają klapę tak, aby była ona usztywniona. W górnej części, jak widzicie, tutaj znajdują się również taśmy, które służą do przytroczenia chociażby karimaty. Zresztą o karimacie zaraz Wam będę jeszcze opowiadał. Przejdę teraz do systemu nośnego. System nośny jest prosty, mamy zatem plecy, które pokryte są siatką mesh, dzięki czemu jest lepsza wentylacja pleców podczas przenoszenia tego plecaka. Mamy tutaj również bardzo miękkie, wygodne szelki. No i to, co moim zdaniem jest bardzo ważne przy przenoszeniu tak dużego ciężaru, jakim jest ten plecak, jest tutaj również pas biodrowy, który dodatkowo usztywni nam plecak. Plecak ma jeszcze jedną ważną rzecz, która moim zdaniem bardzo się przydaje. Otóż w górnej części znajduje się specjalna kieszeń, którą jeżeli otworzycie, to tutaj znajdziecie Pokrowiec przeciwdeszczowy, który przecież na obozie może się przydać, bo podczas przynoszenia tego plecaka może po prostu padać deszcz. Z przodu plecaka znajduje się też niewielki panel velcro, na którym możecie umieścić tak popularne teraz morale patche, chociażby z oznaczeniem waszej drużyny harcerskiej. Ja tutaj mam nasz morale patch. No właśnie, mamy duży plecak, no ale przecież z takim dużym plecakiem nasz harcerz nie będzie wybierał się na wycieczki, które będą odbywać się podczas obozu. Dlatego teraz pokażę Wam mniejszy plecak, to bardzo ciekawy, ponieważ można go naprawdę bardzo fajnie skompresować. Tak, moi drodzy, to co trzymam w ręce, to też jest plecak, a nazywa się on Roll Up i również jest od firmy Mil-Tec. Tak wygląda złożony. Widzicie, jest niewielki, zmieści się w bocznej kieszeni plecaka, ale to, co mi się w nim bardzo podoba, czego za moich czasów oczywiście nie było, będzie trochę takich wypowiedzi w stylu starego dziada harcerza, ale no cóż, musicie się w tym filmie na to przygotować. W górnej części tego plecaka znajduje się niewielki karabinczyk, dzięki któremu możecie go przytroczyć chociażby do szlufki pasa bądź większej torby i zabrać go ze sobą na wycieczkę. A teraz pokażę Wam, jak on wygląda rozłożony, bo ma jedno bardzo fajne rozwiązanie. Tak ten plecaczek wygląda rozłożony. Uszyty jest z tkaniny w splocie ripstop, który powoduje, że jest odporny na rozdarcia i uszkodzenia. Zamykany jest na klapkę wyposażoną w taśmę velcro, a więc popularny rzep. Następnie wystarczy ściągnąć te dwie taśmy, które również są szelkami i mamy plecak zabezpieczony przed dostawaniem się wilgoci do środka. I ten właśnie plecak świetnie będzie się sprawdzał podczas wycieczek na obozie harcerskim. Mamy już omówioną sprawę, w co się spakować na obóz harcerski. Pokazałem Wam duży plecak, no i ten mniejszy, przydatny na wycieczki. Teraz co spakować do tego plecaka? A zaczniemy od spania, bo przecież odpoczynek dla harcerza to również bardzo istotna sprawa. W czym się śpi najczęściej na obozie harcerskim? Oczywiście w namiocie, albo w typowym namiocie harcerskim, albo w tak zwanym wojskowym N S ie. A na czym? Albo jest to specjalnie przygotowane przez harcerzy zbite łóżko, może to też być łóżko polowe typu Kanadyjka. Takie rozwiązania są najczęściej, ale ważne, żeby mieć dwa elementy, które podczas przygotowania sobie noclegu na obozie harcerskim są bardzo istotne, czyli karimata i śpiwór. Ta karimata wyposażona jest jeszcze w rozwiązanie, które dla mnie jest naprawdę bardzo fajne i ważne, a to dlatego, że kiedyś do spięcia takiej karimaty stosowaliśmy na przykład różnego rodzaju paski, gumki czy inne rozwiązania, a tutaj gumki są w komplecie. Wystarczy je zdjąć i karimatę rozwinąć, a po jej użyciu po prostu ją zwinąć i tymi gumkami ją spiąć i wtedy nie ma problemu z jej transportowaniem. No i śpiwór. Śpiwór oczywiście musi dawać naszemu harcerzowi komfort podczas snu, tak żeby było mu ciepło nawet w chłodną noc. Oczywiście latem noce nie będą tam w temperaturze około zera, dwóch, czterech stopni, dlatego śpiwór nie musi być aż tak bardzo ekstremalny. Ja mam tutaj dzisiaj ze sobą śpiwór od firmy Badger Outdoor. I tutaj na pokrowcu tego śpiwora dokładnie widać jego wszystkie dane techniczne. Jest lekki, waży nieco ponad kilogram, jest dość długi, zmieści się tutaj osoba, która mierzy około dwóch metrów nawet. No i daje komfort przy dziewięciu stopniach Celsjusza, a więc na obozie harcerskim, na letnim obozie harcerskim jest to w zupełności wystarczające. Załatwiliśmy kwestię tego, w czym będziemy spać, a teraz jeszcze jedna ważna kwestia, czyli to, czym będziemy się wycierać po kąpieli w obozowej łazience. A do tego będzie służył szybko schnący ręcznik. Ja tutaj mam taki od Milteca. Zresztą ja go codziennie, na co dzień używam tego typu ręczników podczas moich wyjazdów. Ten ręcznik ma sześćdziesiąt centymetrów szerokości i sto dwadzieścia centymetrów długości, tak więc do takiego obozowego użytku świetnie się nadaje, a nawet można go zabrać na plażę podczas obozowej kąpieli i wolnego czasu. Ma dwie duże zalety. Po pierwsze, chłonie więcej wody niż sam waży, a po drugie, naprawdę bardzo szybko wysycha. Wyposażyliśmy naszego harcerza już w sprzęt do spania, w ręcznik do wycierania, a teraz chyba kolejna ważna rzecz w życiu każdego druha, czyli jedzenie. A więc pokażę Wam, co warto zabrać na obóz harcerski po to, żeby w tych mało komfortowych warunkach dość komfortowo przygotować sobie albo zjeść posiłek. Na wstępie sprzęt, który od wielu lat się nie zmienił, czyli menażka. Ta menażka od firmy Badger Outdoor wykonana jest z nierdzewnej stali, dzięki czemu bardzo łatwo utrzymać w niej czystość i jest odporna na uszkodzenia. Składa się z trzech części. Jest mniejsze naczynie, które również może być talerzem. No i ten dość spory garnek z uchwytem. Wszystkie te elementy w zupełności wystarczają na to, żeby można było komfortowo spożywać obozowy posiłek. Ale czym jeść?
Po pierwsze, harcerz do jedzenia może użyć takiego prostego sporka. Z jednej strony mamy widelec, tutaj z zaostrzoną i wyposażoną w ząbki krawędzią, dzięki której można coś pokroić. Tutaj też jest otwieracz do konserw, a z drugiej strony mamy otwieracz do butelek, no i łyżkę. Ale jeżeli chcemy wyposażyć naszego harcerza w coś bardziej wygodnego i złożonego, to jest tutaj taki niezbędnik od firmy Badger Outdoor. Oczywiście niezbędnik też jest wyposażony w korkociąg, ale to jakby w tym przypadku akurat możemy pominąć. Mamy zatem widelec, łyżkę i co jest fajne, ten sprzęt jest rozłączany, a więc mamy już część sztućców, ale jeżeli schowamy łyżkę, moment, musi to mi chwilę zajmie, i otworzymy z drugiej strony nóż, więc już mamy tutaj kompletne sztućce. Tak więc komfort jedzenia na obozie może być naprawdę bardzo wysoki. Zobaczcie, ten niezbędnik jest tak niewielki, że po złożeniu można go schować nawet do kieszeni spodni, tak jak ja to zrobiłem w tym momencie. A teraz z czego się napić? Po pierwsze kubek. Ja mam tutaj taki od firmy M-Tac. Dlaczego on jest taki fajny i warto go spakować na obóz? Otóż dlatego, że wykonany jest ze stali nierdzewnej i ma specjalną konstrukcję. Są tutaj dwie ścianki, wewnątrz znajduje się próżnia, dzięki czemu e, napój, który będzie się w nim znajdował, długo pozostanie ciepły, a poza tym nie poparzy naszego harcerza. No i uchwyt. Uchwyt ma postać karabińczyka. Po pierwsze jest składany, a po drugie dzięki temu rozwiązaniu można kubek dopiąć do elementów ekwipunku, bądź też po prostu szlufki pasa. Warto też naszemu harcerzowi spakować do plecaka taką oto butelkę na wodę, chociażby żeby zabrał ją ze sobą na wycieczkę. Ta butelka wykonana jest z poliuretanu, ten materiał nie wchodzi w reakcję z wodą, nie zostawia smaku. Dodatkowo butelka znajduje się, jak widzicie, w specjalnym pokrowcu, który wyposażony jest w system, dzięki któremu można tą butelkę przytroczyć na przykład do pasa. Jak już jesteśmy przy tego typu akcesoriach, no to oczywiście jednym z najważniejszych akcesoriów, które musi być wyposażony harcerz, jest finka, no a właściwie nóż. Dlatego ja tu mam ze sobą nóż od firmy Mora. Prosty, ostry, wykonany ze stali nierdzewnej, sprawdzi się nie tylko do spożywania posiłków, ale również przy różnych pracach obozowych. No i ma wytrzymałą, wykonaną z tworzywa pochwę, dzięki której harcerz będzie zabezpieczony przed skaleczeniem się tym nożem. Wszyscy wiemy, że na obozie harcerskim pogoda jest albo dobra, albo bardzo dobra, a zadania trzeba wykonywać zawsze, chociażby stać na warcie. A jeżeli pada deszcz, to wtedy świetnie sprawdza się poncho. Poncho jest to element odzieży, który świetnie chroni przed deszczem. Może posłużyć harcerzowi podczas wykonywania różnych zadań, na przykład kiedy będzie stał na warcie. Do tej pory opowiedziałem Wam o podstawowych rzeczach, które warto spakować do plecaka na obóz harcerski. A teraz opowiem Wam o kilku akcesoriach, które zawsze podczas obozu się przydadzą, chociaż nie są do końca tak naprawdę oczywiste, ale warto je również spakować. Zacznę od latarki czołowej, która przydaje się zawsze, chociażby przy poruszaniu się wieczorem po obozie albo przy wykonywaniu nocnych zadań. Ja mam tutaj taką prostą latarkę czołową od firmy Mil-Tec. Ta latarka jest na baterię, dlatego warto spakować również zapas baterii do oświetlenia. Latarka świeci światłem białym, ma również funkcję stroboskopu, ale także może świecić światłem czerwonym, które będzie ostrzegało na przykład przy poruszaniu się po szosach, gdzie może być wzmożony ruch. Kolejnym elementem jest kompas. Ja mam tutaj taki prosty kompas od firmy Helikon. Oczywiście używanie takiego urządzenia wymaga podstawowej wiedzy, ale harcerze świetnie umieją posługiwać się kompasem, bądź się po prostu podczas obozu tego nauczą, a dzięki kompasowi odnajdziemy drogę do obozu nawet w miejscu, kiedy będzie nawigacja utrudniona. Kolejnym elementem, który nie jest oczywisty, ale niezbędny, jest notes, w którym można zapisywać wszystkie potrzebne podczas obozu informacje. Dodatkowo ten od Badger Outdoor jest wodoodporny. A co jeżeli podczas obozu ulegnie uszkodzeniu element odzieży bądź plecaka? Wtedy warto jest mieć ze sobą również prosty zestaw krawiecki. Lekki, waży niedużo, niewielki, zmieści się nawet w kieszeni każdego plecaka, a składa się z kilku nitek w różnych kolorach. Są tutaj nawet nożyczki czy agrafki, a także to proste urządzenie do nawlekania nitki, które często bardzo pomaga. Sznurek bądź linka przydaje się zawsze. Zawsze trzeba coś przywiązać, zawsze trzeba coś umocować, dlatego do plecaka warto wrzucić też linkę parakordową, która jest po pierwsze wytrzymała, po drugie jest dość sporo tej linki, no i pomoże nam rozwiązać na pewno wiele problemów, które podczas obozu harcerskiego na sto procent się pojawią. A zawsze kiedy jeździłem na obozy harcerskie, to chyba największym utrudnieniem podczas pobytu były komary i różnego rodzaju inne insekty. Dlatego Warto spakować ze sobą coś na komary, coś na kleszcze, a takim rozwiązaniem będzie repelent. Ja tutaj mam mugę. Ta muga jest, e, zawiera dziewięć i pół procent D E E T, a więc mogą z niej korzystać również dzieci, a muga, wiadomo, bardzo skutecznie zabezpiecza przed komarami. No i teraz będzie ostatni element, który warto spakować na obóz harcerski. Jak widzicie, ja siedzę cały czas w czapce z daszkiem, bo zawsze z drzewa może coś na mnie spaść, na przykład kleszcz, bądź inny insekt albo szyszka. Warto mieć głowę w jakiś sposób zabezpieczoną, ale także zabezpieczoną przed słońcem. Dlatego czapkę z daszkiem, chociażby tak jak ta, warto również spakować. A jeszcze ta mi się bardzo podoba, no bo jest w moim ulubionym kamuflażu, czyli w woodlandzie. A ta czapka oczywiście ma z tyłu regulację, no i jest jak wiele wyposażenia dzisiaj od firmy Mil-Tec. No cóż, już niedługo będziecie pakować swoje dzieciaki, bądź sami się będziecie pakować na obóz harcerski. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam rozwiązać problem tego, co ze sobą zabrać. A na koniec ja oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania naszego kanału na YouTube. No i życzę Wam fantastycznych obozów, świetnego wypoczynku, świetnych wakacji i abyście się wiele na tych obozach nauczyli i przeżyli naprawdę super przygody.